Słyszałeś może o kryzysie czytelnictwa? Temat wraca falami. Rozmaite media i eksperci z naukowymi tytułami powtarzają statystyki o tym, jak niewiele czytamy i o tym, jak to czytamy coraz mniej. Według opublikowanych w tym roku badań Biblioteki Narodowej zaledwie 38% Polaków przeczytało chociaż jedną jakąkolwiek książkę w ciągu roku. Jednocześnie zaledwie 9% z nas przeczytało 7 lub więcej książek. Kryzys ma nieść ze sobą wzrost analfabetyzmu, ilości zaburzeń takich jak dysleksja i dysortografia, spadek inteligencji, spadek umiejętności czytania ze zrozumieniem i całą masę negatywnych skutków. Istnieje jednak pewien fundamentalny błąd w doniesieniach większości mediów. Czy błąd ten jest wystarczająco znaczny, byśmy opowieści o kryzysie mogli włożyć między bajki? O tym opowiem Ci w dzisiejszym wideo. Tu Maciek Prósiński, a ten vlog to Rozwojowiec. Zapraszam. Jeden z artykułów o kryzysie czytelnictwa znalazł się przed moim nosem jakieś z 5 lat temu i przeraził mnie. Nie statystykami czy przewidywaniami, ale prostym pytaniem. Nie pamiętam, czy w jego treści, czy w jednym z komentarzy pod artykułem. A ile ty przeczytałeś książek? Pytanie dotyczyło roku minionego, a moja własna odpowiedź mnie zaskoczyła. Negatywnie. Miałem za sobą zaledwie dwie przeczytane książki w tamtym roku. Myśl ta brzmiała, jakby dotyczyła kogoś innego. Kompletnie nie pasowała do tego, co myślałem o samym sobie. A miałem się za osobę, zdecydowanie oczytaną. Myśl brzmiała obco, ale jednak. Fakt był faktem. Śmieszna ilość dwóch książek przeczytanych w roku. Co się ze mną do cholery stało przez te lata? Zapytałem sam siebie, oceniając się surowo. Czytając artykuł myślałem, że przecież to mnie nie dotyczy. A tu klops. A potem przyszła kontrrefleksja. Przecież czytałem. Dzisiaj czytałem, wczoraj czytałem, przedwczoraj czytałem, czytałem tydzień wcześniej, miesiąc wcześniej, praktycznie każdego dnia. Czytałem artykuły z wielu dziedzin, blogi, publicystykę, komiksy, komiks internetowy, japońską mangę, czasopisma, newsy, poradniki online, jakieś tutoriale, oczywiście sekcje komentarzy pod co ciekawszymi treściami, często samemu je pisząc i odpowiadając. Czytałem też długie, fabularne teksty, wracając do jednej z moich ulubionych gier komputerowych. To wszystko łączył jeden wspólny mianownik. Rzeczy te wszystkie teksty nie były książkami sensu stricte, a że statystyki czytelnictwa mierzy się w przeczytanych książkach. Całe to czytanie nie zmieniało faktu, że książki miałem przeczytane, dwie. O tych wszystkich czytanych tekstach nie myślałem w kategoriach książek. No może gdybym wśród nich przeczytał jakiegoś w tamtym roku jednego kompletnego e-booka, no to jasne, na pytanie odpowiedziałbym 3 książki, a nie dwie. Ale nie, akurat w tamtym roku żadnego kompletnego e-booka wśród nich nie było, a względnie krótkie poradniki w formacie PDF jakoś w moich oczach się do książek nie kwalifikowały. Mierzenie czytelnictwa w książkach wydało mi się wtedy, delikatnie mówiąc, stosowaniem przestarzałej jednostki miary.
Ale to nie był jedyny grzech tej metody. Była ona ułomna także na poziomie zupełnie innego założenia kultu medium ponad treścią. Statystyki czytelnictwa mierzą czytelnictwo w książkach, bez względu na to, jakiej jakości jest treść. A ta przecież jest w przypadku książek szalenie zróżnicowana, tak jak w przypadku tekstów cyfrowych, prasowych czy online. Przykładowo, możesz namiętnie całymi seriami czytać niskich lotów romanse, które liczone w statystykach uczynią z ciebie intensywnego czytelnika, jak to pisała Biblioteka Narodowa. I to już w ciągu jednego, dwóch miesięcy z roku, po przeczytaniu pierwszych 7 tomów. Gdybyś jednak pochłaniał tą samą ilość słów pisanych w postaci artykułów ze stereotypowego choćby pudelka i nic więcej, znalazłbyś się w statystyce w grupie Polaków, którzy nie przeczytali ani jednej książki. Tymczasem to, co decyduje o tym, czy i na ile tekst czytany wspomagać będzie rozwój twojego intelektu i wiedzy, zależy od rodzaju, jakości treści, a nie od medium, za pomocą którego ją wchłaniasz. No dobrze, ale wróćmy do naszej jednostki miary. Jedna książka. Jak przeliczyć nasze codzienne czytanie tekstów, rozmaitych tekstów na tę jednostkę? Z pomocą przychodzi nam Amazon i jego funkcja Text Stats. Kiedy ustawimy wszystkie książki dostępne w ich ogromnych zbiorach od najdłuższej do najkrótszej, książką w samym środku okaże się kultowa pozycja Nowy Wspaniały Świat Huxleya, mająca 64 531 słów. Jak to się ma do innych mediów, które czytamy? Na potrzeby naszego eksperymentu myślowego uśredniłem ilość słów dla 5 pierwszych artykułów Pudelka, Onetu i Washington Post, jakie znalazłem na ich stronach głównych. Średnia dla obfitującego w obrazki i galerię zdjęć Pudelka to skromne 190 słów na artykuł. By pochłonąć ilość tekstu porównywalną z zawartością przeciętnej książki, musiałbyś przeczytać 342 artykuły na Pudelku. <laughs> W przypadku Onetu średnią z 5 artykułów było 883 słowa, czyli musielibyśmy przeczytać 73 artykuły na Onecie, by móc dopisać sobie plus jedną książkę w stosunku rocznym do naszych osobistych statystyk czytelnictwa. Zmierzona na szybko średnia dla Washington Post wynosiła 1950 słów, co oznaczałoby, że przeczytane w roku 33 zaledwie ich artykuły dałyby nam plus jedną przeciętnej długości książkę. Zaledwie 33 artykuły, kiedy miesiąc ma 30 dni, a rok 365. Oczywiście zmierzenie i uśrednienie długości 5 przypadkowych artykułów to metoda pomiarowa, bardzo daleka od jakości zapewnianych przez porządne statystyki. Pomaga nam jednak zbudować pewną orientację w temacie i wyciągnąć pewne wnioski. Mianowicie, gdybyśmy liczyli ilość czytanych słów do naszych statystyk czytelnictwa, to regularne czytanie krótkich tekstów przeliczone na książki zgodnie z ich objętością statystyczną wywraca na głowę tą naszą statystykę będącą podstaw mówienia o kryzysie czytelnictwa.
62% Polaków nie czyta w ciągu roku ani jednej książki, tak brzmi statystyka. W końcu, skoro nawet 65 tysięcy słów w roku robi różnicę, to u zupełnie przeciętnego internauty, choćby czytał tylko i wyłącznie posty na Facebooku, już w skali roku zbierze się tyle przeczytanych znaków, by do statystyk mógł móc dodać kilka, nawet kilkanaście książek. W ten sposób moja osobista statystyka skromnych dwóch książek sprzed lat urosłaby do kilkudziesięciu. Co więcej, nawet osoba czytająca jeden króciutki artykulik z pudelka dziennie już przekracza ilość przeczytanych słów dających plus jedną książkę rocznie. A przecież właśnie brak chociażby jednej przeczytanej pozycji był podstawą straszących nas statystyk i bazą dla licznych prasowych nagłówków. Podsumowując, mierzenie czytelnictwa w książkach mogło sprawdzać się jeszcze w XX wieku, kiedy pominięcie prasy czy ulotek rzeczywiście nie wypaczało jakoś bardzo statystyk czytelnictwa. Dziś mamy dziesiątki różnych źródeł słowa pisanego, a mierzenie czytelnictwa w książkach zwyczajnie przestało się sprawdzać. Przestało być miarodajne, oddawać rzeczywistość. Dopóki ktoś nie przeprowadzi badań czytelnictwa za pomocą od choćby mierzących ilość czytanych słów wtyczek do przeglądarki, odpowiedniej aplikacji na telefon i uzupełniających te badania ankiet, nie będziemy wiedzieli, z jak dużym spadkiem czytelnictwa realnie mamy do czynienia. Celowo mówię o spadku, bo o kryzysie można mówić, kiedy twierdzenia o nim podpierają twarde, wiarygodne dane. Moim zdaniem te stojące za tezami o kryzysie czytelnictwa po prostu wiarygodne nie są. Właśnie przez to, jak wiele realnego czytelnictwa pomijają. Dziękuję Ci za obejrzenie tej prezentacji. A propos czytelnictwa, już niedługo wskrzeszamy naszą vlogową serię książkowych recenzji. Tym razem w roli recenzenta usłyszysz Bartka Orzewskiego, którego być może miałeś już okazję poznać na naszym vlogu. Tak jak wcześniej w naszej serii Trzy ziarna mądrości, Bartek postara się wyciągnąć dla Ciebie największe wartości i kluczowy przekaz z recenzowanych tytułów. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania. I na koniec pytanie, czy uważasz, że czytasz mniej niż kiedyś, uwzględniając media elektroniczne? Czy uważasz, że ludzie, których znasz, rzeczywiście czytają mniej? Jak duży Twoim zdaniem może być realnie ten spadek czytelnictwa? I czy uważasz, że nazywanie go kryzysem jest uzasadnione? Napisz proszę w komentarzu. Jestem bardzo ciekaw, jakie jest Twoje zdanie w tym temacie. Do usłyszenia.